I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Śniadanie w dalszym ciągu, tak jak wczoraj na kolację, tak dzisiaj jest sałatka jarzynowa. Wróciłam, ale się światło odbija, poczekajcie. Robimy czary mary. O. Lepiej chyba, nie? Dobra. Mi się patelnia zagrzała. Dobra, na obiad, tak jak wam mówiłam, będą e, chińszczyzna. No możesz iść. <clears throat> Dobra, będzie chińszczyzna. Musiałam kupić olej. dwanaście złotych olej. Masakra. E, szynkę wieprzową wzięłam, bo nie było już piersi z kurczaka. Mam taki ryż, wzięłam go na jutro. A dzisiaj mamy ten i ten sobie wykończymy. On jest z Biedronki, jest dobry. Kupiłam żelki, to sobie z Szymonem zaraz otworzymy. I mam dwa sosy, bo obiad będzie na dwa dni. Słodko-kwaśny i pieczarkowy, ja sobie je zmieszam. No, w Biedronce, w Dino ciężko dostać mieszankę z Hotexa, tą moją ulubioną, co dawałam do zapiekanki i do czego ja dawałam? Do gulaszowej, bo ja ją bardzo lubię. Ale mamy coś podobnego, więc może być. Ja nie przepadam za tymi mieszankami mrożonymi, które są um, <coughs> które są z brokułami albo z ziemniakami, nie? Także dobra, ja lecę i odezwę się do Was, jak już yy, zrobię, yy, jak już zrobię obiad. Zakupy prezentują się tak, że mamy warzywa na patelnię, ten ryż wleci dzisiaj, ten kupiłam na jutro. O! Mamy sos pieczarkowy, mamy też łowicz yy, i mamy szynkę, bo nie było piersi z kurczaka. Skończył mi się również olej, więc bierzemy się do roboty i zaraz pokażę Wam efekt końcowy, finalny tak zwany. Słuchajcie, odebrałam w paczkomacie i ta farba prezentuje się tak. To jest pigment, on jest taki... Zaraz Wam tutaj zrobię zdjęcie. Ja ją zamawiałam na Empiku, ale na Paragonie jest za mondo kropka p l. Ciekawe czemu. Także ym, ja jestem ciekawa. Myślę, że kwestia jednego, dwóch dni i ja na pewno wezmę i będę y, pędzelkować sobie włosy. Tutaj macie odcień.
Także zobaczymy, przyjechało, jest. Ponoć ma mi starczyć na dwa razy co najmniej, a jego cena to było siedemnaście pięćdziesiąt akurat na Empiku. Był też na e-Zebrze chyba, ale tam w ogóle złożyć jakiekolwiek zamówienie graniczy z cudem. Ta strona do mnie w ogóle nie przemawia. Yy, i wolę bardziej Cocolita, a na Cocolicie chyba nie było. Także mm, mam je, skupiłam. Jak będzie ok, będzie się ładnie wypłukiwać, to zrobię sobie zapas y, dwóch albo nawet trzech opakowań i niech sobie leży. Bo na pewno ta promocja nie jest e, długoterminowa. Także mamy. Mięsko dusimy, w sumie pod przykryciem, ja tylko Wam pokazuję. Dorzucimy warzywkę i będzie gotowe.
Things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
A robotyczne ramię ustawia je na palecie w ilości równej dziewięciuset czterdziestu sześciu litrom, z czego większość bez leja.
Duduś.
Delikatny pudding, kruche ciasteczka i smak czekolady w lodach.
Dziecko śpi.
Dobrze, że takie lekarstwa nie wymagają recepty i wizyty u lekarza.
Duduś. Chodź, kładź się, chodź.
Wystarczy odwiedzić sklep. Fakty o jedzeniu.
Oj.
Kiedy sprzedano pierwsze lody w rożku? W tysiąc dziewięćset czwartym roku.
Mm.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Kokos.
Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Mhm.
A czemu nie zrobiłaś tego? Jak to się nazywa?
Mhm. Dobra, kochani, ja się po całym dniu Wam pokażę. I słuchajcie, e, jakie to jest niestabilne. Masakra jakaś. Czekajcie. To co, może teraz spróbujemy. Dobra, jestem niewyjściowa. I przechodzę w sumie na sam koniec dnia. Poprałam, posprzątałam. W sumie jeszcze jedna pralka chodzi, mam godzinę dwudziestą już. Dzień był deszczowy, tak jak Wam pokazywałam. Czekaliśmy na drzewo, drzewo nie przyjechało dzisiaj. No bo mówię, padało, więc stwierdziłam, że zrobimy sobie tę maseczkę, chciałam powiedzieć, farbowanie włosów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak nie wyjdzie, to pójdę do fryzjera po prostu. Ale sobie spróbujemy. Słuchajcie, wczoraj w Dino byłam i kupiłam te dłuższe łyżeczki. Muszę kupić jeszcze jeden komplet, bo u nas łyżeczki no wychodzą, u nas łyżeczki znikają, po prostu znikają. Ja nie wiem, co się z nimi dzieje. I słuchajcie, kupiłam wczoraj w Actionie też taki płyn.
Chemię. Do łazienek, do kibelka, do wanny, do wszystkiego. Pachnie pięknie jabłkiem. Ładnie czyści, yy, także powiem Wam, że polecam, bo miałam tutaj takie mm, coś na umywalce. W ogóle mamy umywalkę, mamy meble do wymiany, ale to yy, wszystko będziemy je odnawiać na wiosnę. No i dziś żeśmy znaleźli yy, właśnie umywalkę i powiem Wam, że wygląda jak nowa, błyszczy się w sumie. Ładnie to czyściło, ja polecam, jest super. No i jak już byłam na chemii, no to wzięłam też dziesięć topak ścierek, ja sobie je dzielę na pół. Dzisiaj już jedną korzystałam, więc, więc jest ok. Jeżeli chodzi o mnie, objadę sobie tą oliwką, tym kremem oliwkowym z Biedronki tu wszędzie w koło. Włączę sobie jakiś film na YouTubie, żeby po prostu y, coś mi grało. I z lusterkiem sobie będę po prostu nakładać. Mam nadzieję, że w miarę będzie ok. W razie W mam jeszcze grzebyczek. Mam zielony pędzelek, który kupiłam ostatnio i mam też miskę. E, czytałam, że trzeba go troszeczkę e, fajnie rozrobić z, z, z czym? Z odżywką albo z maską do włosów. Zobaczymy, że lepiej się nakłada, więc zobaczymy. No i muszę się zaznajomić, ile to... A, tu jest... <gasps> Patrzcie, tu jest instrukcja na wieczku. Zaznajomić się, ile to trzymać, bo gdzieś czytałam, że dwadzieścia minut, yy, a ja wszystkie farby, nawet u fryzjera mam koło czterdzieści minut, pół godziny, czterdzieści minut, więc zaraz yy, przeczytam i zobaczymy.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
No, ten tego.
Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Mój pierwszy raz.
Some things are not the same as they were a year ago.
Żeby nie było, ja w ogóle pierwszy raz sobie sama włosy farbuję.
But all will be okay, I move on each and every day. The past is
Dla was radę, nie róbcie tego nigdy w domu sami.
way back a year ago.
Powiem wam, że mam takiego pietra. Kompletnie nie wiem, co z tego wyjdzie.
I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were.
Mamy to. Będzie rudy. Mam nadzieję, że nam wyjdzie. E, trochę mi farby zostało. Tu sobie dokładam, żeby jakichś tam placków nie mieć. O. No i co? No niby jest, że piętnaście minut, ja przetrzymam tak do dwudziestu. Przetrzymam tak do dwudziestu. Farbuję ręce. Nie mam rękawiczek, bo nie było w opakowaniu w komplecie. I zobaczymy. Mam nadzieję, że się uda.
Way back a year ago.